Koty to niezwykłe stworzenia, pełne tajemnic, niezależne i pełne charakteru. Choć wydaje się, że znamy je doskonale, skrywają wiele fascynujących sekretów. Dziś odkryjesz wiele zaskakujących faktów o kotach, o których mało kto wie, a ostatni z nich naprawdę wbije cię w fotel. Czy wiesz, że koty mają słuch niemal doskonały? Potrafią wychwycić dźwięki o częstotliwości aż 64 tysiące herców, podczas gdy ludzkie ucho słyszy maksymalnie do 20 tysięcy herców. Dzięki temu bez trudu rejestrują najcichsze piski myszy czy delikatny szelest owadów, co czyni je doskonałymi łowcami. Podobnie jak ludzie, koty mają dominującą łapę. Samce częściej używają lewej, a samice prawej. Jeśli chcesz sprawdzić, czy twój kot jest prawo czy leworęczny, poobserwuj, którą łapką częściej sięga po jedzenie lub zabawkę. Podczas gdy dla ludzi picie wody morskiej jest szkodliwe i prowadzi do odwodnienia, koty posiadają niezwykłą zdolność jej przetwarzania. Ich nerki są wyjątkowo wydajne i potrafią skutecznie filtrować sól, dzięki czemu mogą nawodnić swój organizm nawet ze słonej wody. To jedna z cech, która czyni je doskonale przystosowanymi do przetrwania w trudnych warunkach. Koty to prawdziwi mistrzowie snu. Potrafią spać od 12 do 16 godzin dziennie, a niektóre mogą nawet przesypiać aż 20 godzin. Ten wyjątkowy czas odpoczynku nie jest przypadkowy. Jako drapieżniki koty potrzebują oszczędzać energię, by móc skutecznie polować. Długi sen pozwala im zregenerować siły i być gotowymi do aktywności, kiedy nadarzy się okazja do zdobycia ofiary. Koty mają niezwykłą zdolność przeżywania upadków z dużych wysokości dzięki refleksowi prostującemu. Potrafią odwrócić ciało w powietrzu, aby zawsze wylądować na czterech łapach. Co ciekawe, mają większe szanse na przeżycie upadku z wyższych pięter, ponieważ podczas spadania zdążą wyhamować prędkość, co pozwala im lepiej przygotować się do bezpiecznego lądowania. Koty nie posiadają receptorów smaku słodkiego, co oznacza, że ich organizm nie odczuwa przyjemności z jedzenia cukru. W przeciwieństwie do ludzi, koty po prostu nie mają potrzeby ich spożywania. Co ciekawe, to także powód, dla którego nigdy nie zobaczysz kota jedzącego czekoladę. I dobrze, bo jest ona dla nich toksyczna i może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych. Koty nie używają miauczenia, by porozumiewać się ze sobą. To sposób komunikacji wyłącznie z ludźmi. Każdy kot ma swój unikalny sposób miauczenia, który jest dostosowany do jego charakteru i potrzeb. Dzięki temu mogą próbować przekazać nam różne informacje, od chęci zabawy, przez głód, aż po niezadowolenie. Miauczenie to ich sposób na zwrócenie naszej uwagi i wyrażenie emocji, a my, jako opiekunowie, uczymy się rozumieć te subtelne sygnały. Koty widzą w ciemności nawet 6 razy lepiej niż ludzie. Mają specjalną warstwę odblaskową za siatkówką, która odbija światło i pozwala im lepiej widzieć w półmroku. Dlatego ich oczy świecą w nocy, kiedy odbija się w nich światło.